Ziemi. Z okazji tego święta łódzka Lewica rozdaje tutaj na Zielonym Rynku, na Placu Barlickiego mieszkańcom Łodzi takie sadzonki bratków, aby symbolicznie uczcić ten dzień, aby mieszkańcy wsadzili to sobie w rabatach na balkonach czy w swoich domkach, gdzie będą chcieli, ale to jest też okazja do tego, żeby bardzo wyraźnie jeszcze raz podkreślić wszystkie postulaty Lewicy, jeżeli chodzi o klimat, jeżeli chodzi o ochronę środowiska, a tu Lewica ma naprawdę bardzo konkretne rozwiązania. My jesteśmy gorącymi zwolennikami i orędownikami, żeby bardzo dużo publicznych pieniędzy przekazywać na odnawialne źródła energii. Zapowiedzieliśmy już, i to chcemy zrealizować po wyborach, że wszystkie pieniądze, które wpływają do budżetu państwa z sprzedaży praw do emisji, a do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wpłynęło tych pieniędzy aż ponad pięćdziesiąt miliardów złotych, chcemy przeznaczyć na odnawialne źródła energii. Chcemy przeznaczyć na panele fotowoltaiczne, chcemy przeznaczyć na pompy ciepła, zarówno w gospodarstwach domowych, jak i w budynkach wielorodzinnych i budynkach użyteczności publicznej. Proszę sobie wyobrazić, co by było w tym kryzysie energetycznym, gdyby rząd od kilku lat bardzo konsekwentnie dotował właśnie odnawialne źródła energii. Domek jednorodzinny, który dostałby pieniądze na pompę ciepła i panele fotowoltaiczne, tak naprawdę byłby uniezależniony od tych horrendalnych cen energii i ciepła, bo byłby sam producentem zarówno energii elektrycznej, jak i ciepła. I gdy będziemy współrządzić, gdy będziemy odsuwać PiS od władzy, to między innymi takie postulaty będziemy chcieli realizować. Ale chcemy też realizować postulaty, które są bardziej postulatami miękkimi, czyli na przykład edukację ekologiczną w szkołach. Chcemy, żeby to był powszechny przedmiot, żeby od tych najmłodszych lat, a nawet nie tylko edukację szkolną, ale edukację przedszkolną, żeby od tych najmłodszych lat wpajać młodym obywatelom, jak ważna jest ekologia, jak ważna jest nasza planeta, jak ważna jest ochrona środowiska, bo doskonale wiemy, że posegregowane odpady to jest przyszłość. I dzisiaj jest często tak, że to ci młodzi, najmłodsi obywatele edukują swoich rodziców i swoich dziadków, ale chcemy, żeby to było dość powszechne. Tak samo jak chcemy wspomagać i pomagać samorządowcom w zmianie źródła ciepła i rezygnacji z tych kopciuchów. Wiemy, że w Łodzi takie programy funkcjonują, ale jest dużo samorządów, które ma jeszcze bardzo dużo pieców węglowych, ale nie mając wsparcia finansowego z budżetu państwa, nie są w stanie tego źródła ciepła wymienić. To wszystko w tym naszym pakiecie Zielona Polska, Zielona Energia jest i będziemy to bardzo konsekwentnie chcieli zrealizować. A dzisiaj, tak jak już powiedziałem, taki symboliczny gest z okazji Światowego Dnia Ziemi będziemy tutaj wszystkim mieszkańcom przekazywać, ale jeszcze bym poprosił panią prezydent o kilka zdań, jeżeli chodzi o Łódź, jakie działania już są podejmowane.
Szanowni Państwo, oczywiście dzisiaj Dzień Ziemi, ale staramy się w samorządzie nie tylko w ten dzień, ale w różnych obszarach i każdego dnia inwestować w działania proekologiczne. Przykładem jest chociażby program wymiany pieców węglowych antysmogowy, który działa w Łodzi od kilku lat. Oczywiście my radzimy sobie w miarę możliwości, ale istotne jest tutaj również wsparcie rządowe. Nasz najnowszy program to instalacja paneli fotowoltaicznych na budynkach miejskich. To są głównie żłobki i placówki edukacyjne, więc rozpoczęliśmy ten proces kilka miesięcy temu. Również niezwykle istotne to edukacja ekologiczna oczywiście od podstaw, od przedszkola, w szkołach podstawowych. Mamy spółkę miejską, która ma specjalnie dedykowany pawilon związany właśnie z edukacją, spółka M P O, ale prowadzimy również zajęcia z edukacji ekologicznej wśród seniorów, bo to również jest niezwykle istotne. Mamy oczywiście zaawansowany program związany z segregacją odpadów. Po ilości przywożonych odpadów na naszą sortownię przy ulicy Zamiejskiej widzimy, że ilość tych odpadów zdecydowanie spada. Myślę, że tutaj edukacja robi swoje, ale to, co jest niezwykle istotne i to, co cenią mieszkańcy, przede wszystkim zwracają nam szczególną uwagę na zmianę przestrzeni publicznej. Zazieleniamy tereny, sadzimy drzewa. Każda nowa inwestycja, która jest prowadzona przez miasto, to kilkadziesiąt nowych drzew, bo widzimy, że mieszkańcy chcą odpoczywać w zielonym terenie i to oczywiście jest również odpowiedź na temat pustynnienia, że mamy zmianę klimatyczną i coraz więcej, coraz cieplej jest właśnie na tych przestrzeniach, więc staramy się to również zmieniać, a przede wszystkim, tak jak mówię, edukacja ekologiczna. Dzisiaj symbolicznie Lewica rozdaje bratki, natomiast zachęcamy wszystkich mieszkańców Łodzi, żeby w te działania się angażowali, bo każdy taki element, każdy ruch każdego dnia na pewno naszej ziemi będzie pomagał.
Kolorowe bratki, żeby nie było.
Białe, żółte.
Tak, białe, różne, kolorowe.
A teraz idziemy rozdawać mieszkańcom.
Tak, jeszcze może sobie zdjęcie zrobimy tak.